Witam Was, mieszkańcy Golubia-Dobrzynia. Nazywam się Krzysztof Michałowski. Jestem kandydatem na burmistrza naszego miasta. Miasto Golub-Dobrzyń to jedna z pereł naszego województwa, no i nie tylko, bo zamek wraz ze swoimi turniejami znany jest bez mała na całym świecie. Jednak rozmowy z państwem uświadomiły mi, że jest to też miasto, z którego wyprowadzają się mieszkańcy. I to głównie ludzie młodzi, gdyż nie widzą perspektyw na swoją przyszłość. Brak pracy i możliwości zdobycia mieszkania oraz nieprzystępny i arogancki urząd zmuszają mieszkańców do migracji. Jeżeli mi Państwo zaufacie i oddacie 16 listopada swój głos na moją osobę, podejmę walkę o każdego obywatela naszego miasta. Zapewnię, by wszyscy mieszkańcy traktowani byli na równych prawach. Otrzymacie Państwo przyjazny urząd, którego urzędnik pamiętał będzie, że służy obywatelowi. Wydzielę budżet, o losach którego sami Państwo zadecydujecie. Podejmę starania o zwiększenie liczby miejsc pracy. W tym celu powołany zostanie zespół wsparcia udzielający porad prawnych. Utworzę spółdzielnię pracy. Zapewnię pomoc w pozyskiwaniu środków finansowych na różnego rodzaju formy działania, w tym działalności społecznej. Zadbam, by sport i turystyka były ważnym elementem promocji naszego miasta. Szanowni Państwo, miastu nie wystarczy średnicówka. Temu miastu potrzebna jest obwodnica, bo jak tak dalej będzie, to zamek wpadnie do drwęcy. Podejmę otwartą współpracę z naszymi przedsiębiorcami. Temu miastu potrzebnych jest wiele rozwiązań, które obywatelom ułatwią życie. Dajcie mi Państwo szansę 16 listopada, a spełnię te i wiele innych oczekiwań. Krzysztof Michałowski, Wasz kandydat na burmistrza miasta Golubia-Dobrzynia.